Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie piętnastego lipca w piątek. Za chwilę usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, a rozdział dwunasty od wersety, wersety od pierwszego do ósmego. Posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. W owym czasie szedł raz Jeszua w szabat polami pszenicy. Jego talmidim byli głodni. Zaczęli więc zrywać kłosy i jeść. Widząc to, Pruszim powiedzieli mu: popatrz, twoi talmidim gwałcą szabat. Lecz on im odrzekł: czy nie czytaliście nigdy, co zrobił Dawid, gdy był głodny, on i ci, którzy z nim byli? Wszedł do domu Bożego i zjadł chleb obecności. To było zabronione i dla niego, i dla jego towarzyszy. Jest to dozwolone tylko dla Kohanim. Albo czy nie czytaliście w Torze, że w szabbat Kohanim naruszają szabbat, a jednak są bez winy? Mówię wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście wiedzieli, co znaczy miłosierdzia chcę raczej niż całopalenia, nie potępialibyście niewinnych, bo Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, myślę, że możemy się śmiało zastanowić albo zadać takie pytanie. Skoro jego uczniowie, Jeszui, Jezusa, byli głodni, to dlaczego nie rozmnożył w jakiś cudowny sposób chlebów? Dlaczego nie dał y, jakiegoś napoju? Skoro wino przemienił, wodę przemienił w wino, to przecież mógł sprawić wszystko. Ale jednak tego nie zrobił. Uczniowie byli głodni, a Jezus pozwolił im na to, żeby sami zatroszczyli się o pokarm, to znaczy w Jego obecności, ale żeby zrywali te kłosy. Nie, że je pstryknął palcami Jezus i nagle pojawiła się e, jakaś e, wyborna potrawa. Dlaczego tak Jezus zrobił? Oczywiście powodów mogło być i jest zapewne mnóstwo. Tak jak nieograniczony jest Bóg, tak nieograniczoną ilość moglibyśmy tutaj być może jakieś myśli z tego wyciągnąć. Ale w tej naszej Ewangelii było, była to prowokacja albo lekcja, no ale mimo wszystko to był spór między nim a Kohanim, a faryzeuszami, którzy przyszli i powiedzieli, że twoi uczniowie gwałcą szabat. Nie widzieli w ogóle tego, że są głodni. Nie pochylili się nad tym człowiekiem. Widzieli tylko prawo. Prawo, które złamali. Jezus mówi nam bardzo ważną lekcję. Miłosierdzia chcę. Miłosierdzia. Człowiek miłosierny to taki, który potrafi przejść ponad czasami różnymi ustaleniami, nakazami, zakazami, prawem, który widzi więcej, widzi źródło, istotę danego problemu. Tak jak Jeszua tutaj pozwolił na to, żeby jego uczniowie zrywali kłosy, tą, tą pszenicę, by, by się najedli, by po prostu przestali cierpieć. Pozwolił na to w taki sposób, w taki naturalny sposób. Moi drodzy, więc jakby dwie lekcje, czy dwa e, jakieś może dla nas zadania. Po pierwsze, e, bądźmy miłosierni. Nie bądźmy nigdy takimi ludźmi surowymi, takimi, którzy patrzą tylko z góry, żeby kogoś przyłapać. Nieważne, nie chodzi nawet o religię, ale może to być przyłapanie kogoś w domu, współmałżonka na czymś, dziecka na czymś, czy kogokolwiek na tym, że po prostu źle zrobił. W moim odczuciu, w moim przekonaniu, w mojej znajomości prawa, reguł, zasad, źle zrobiłeś. Spróbujmy go najpierw zrozumieć trochę. A po drugie, popatrzcie, że Jezus nie zawsze czyni cuda. Nie uczynił tego cudu właśnie, jak powiedziałem, wobec apostołów, wobec swoich uczniów. W naszym życiu również. On nie zawsze będzie czynił cuda. Także od razu będzie jedzenie, od razu będzie zdrowie, od razu będzie zaspokojona jakaś inna potrzeba, ale jest zawsze z nami i będzie z nami. Ale przygląda się nieraz. A kiedy zły, zło właśnie w jakiś sposób próbuje nas zaatakować, Jezus staje w obronie wtedy, staje w obronie nas. Dlatego też pozwólmy Bogu działać i doceńmy to, gdy On działa w taki sposób naturalny, tak jak to zrywanie tych kłosów w szabat, a nie cudowne rozmnożenie bochenków chleba, czy po prostu pojawienie się chleba. On po prostu pozwala działać takimi ludzkimi, naturalnymi sposobami, siłami i nam często tak samo pozwala działać, żeby zaradzić jakimś potrzebom, problemom. Ale to jest ważne, że gdy zło nas atakuje, Bóg staje w naszej obronie. Bóg wtedy zaczyna, przecież apostołowie tu nie wypowiedzieli ani jednego słowa. Wszystko, co powiedział, to powiedział Jezus w ich obronie. No właśnie, taki jest Bóg. Niesamowicie piękny i wymykający się ludzkim, ludzkim różnym rozumowaniom.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam dnia pełnego miłosierdzia i miejmy zawsze w sercu miłość miłosierną, a nie prawo bezlitosne. Błogosławionego dnia i do jutra, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.